Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj ponownie witamy się z Wami, z naszym zabójcą. I to już jest trzeci dzień z rzędu, więc tutaj już to będzie ostatni odcinek tak pod rząd z zabójcy. Co tutaj się zmieniło przez te 3 dni od startu serwera? Zaraz się tutaj przekonacie. Dużo zapisów nie mam, bo zapominałem zawsze to zapisywać na poczcie, więc po prostu mniej więcej opowiem co i jak. No i pamiętajcie też o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzu, no i oczywiście o subiku, jeśli go jeszcze nie macie. Więc myślę, że możemy zacząć. Właśnie odebrałem wartę poniedziałkową. No i co my tu mamy? Jakiś klejnot na szczęście, który nam jest absolutnie niepotrzebny, więc możemy sobie go sprzedać. Mamy 63 poziom, więc udało nam się przebić 50. Udało nam się troszkę porolować w sklepie za epikami. Co prawda nie wszystkie są idealne, że tak powiem. No, ale kilka nam się naprawdę udało fajnych epików trafić. Najgorzej było z bronią. Tą broń trafiłem dosyć szybko. No, na tą broń musiałem troszkę, troszkę poczekać niestety, więc to był delikatny problem. <laughs> No, poszło powiedzmy jakieś 500 grzyba, żeby znaleźć tylko jedyną broń. Więc no, to był delikatny problem. To, co tu powiedzieć więcej? No, był problem i tyle. Tutaj może sobie ulepszymy skarbiec na wszelki wypadek, bo tutaj już trzeba zbierać córki na twierdzę ósemkę. Mam nadzieję, że już kogoś tutaj trafię. O, jest już pierwszy przeciwnik, który coś tutaj ma. Musimy tutaj trafić kogoś, kto nam da około 5000 drewna. I wtedy sobie postawimy twierdzę na 8 i to już będzie naprawdę spoko sytuacja. No i tak jak mówiłem, osiągnęliśmy ten 63 poziom. Myślę, że możemy sobie też rzucić jakiś klejnocik do kopania, bo pewnie rycerzy podskoczyło. No dokładnie mamy 207. Jak kopałem te klejnoty, no to było powiedzmy około 200, więc to też nas troszkę przyblokowało. Myślę, że na spokojnie byśmy tutaj sobie troszkę dalej pocisnęli, może do tego 70 poziomu, może do 68, kto to wie. Także tutaj troszkę szkoda, że nie udało nam się lepszych klejnotów pokopać, no ale też nie jest najgorzej. Myślę, że będziemy rośli tylko w siłę cały czas, ale też tutaj już powoli przechodzimy sobie w tryb bardzo spokojnego eko. No i dostaliśmy jeszcze goldzika z kalendarza, więc fantastic, fantastic. Myślę, że musimy sobie teraz przekonwertować to troszkę w statystyki. Z tego względu, że odpaliliśmy wyprawę gildyjną, na którą wyłożyłem pieniążki.
Czyli 10 tysięcy. No i teraz trzeba troszkę te staty nadrobić, bo przez tego 10 tysięcy to troszkę stat by było. Więc teraz rozdajmy sobie tu po prostu troszkę zręczność. No, statystyki nie wyglądają za ciekawie, na razie 423 do 323, ale to jest wszystko jeszcze do nadrobienia. Jeśli chodzi o lochy, no to w tym momencie wyglądają one to tak. Zbezczeszczone katakumby kopalni Glorii i ruiny Gnark są zamknięte. Tutaj Grota Korsarzy 10 na 10 i ołtarz Szmaragdowej Łuski 7 na 10 i to jest chyba wojownik i z nim będą delikatne problemy na pewno. On ma już 2000 tutaj siły, a my mamy tylko 1900 zręczności, więc z nim tu może być delikatny problem, żeby go pokonać, ale nawet padł dosyć szybko, więc jest spoko. 64 poziom mamy tutaj na sobie, można powiedzieć. Tutaj wydajmy jeszcze kilka stat zręczność i pójdźmy może w wytrzymałość delikatnie, bo jest dużo tańsza na ten moment. I tutaj może jeszcze troszkę szczęścia. Chciałbym dostać jakiegoś epika z dziurką na 3 staty z lochu, więc byłoby miło, gdyby tutaj nam jakiś kolega dał ten level, więc kapitan Korsarzy poproszę o epika w miarę szybko, żebyś padł, bo tutaj też nie chcemy jakoś dużo tracić dla ciebie. No, kolego. No tutaj nie ma nawet bliskich prób. Widziałem jedną próbę 160 tysięcy. A tak to na razie chyba tylko tyle. No i będzie kiepsko, będzie bardzo kiepsko, tak mi się wydaje, żeby go pokonać będzie bardzo trudno. Więc myślę, że dolecimy sobie po prostu do 1900 i na tym się zatrzymamy. Kiedyś on tam padnie, 62 tysiące tam mu zostały. No, więc to by było chyba tyle. No on by dał epika na pewno, bo jest gwarantowany. No ale nie wiadomo, czy by był z dziurką. Zobaczmy tą ostatnią walkę jeszcze na nim. Może coś tu się uda. Jakieś uniki porobić, bo krytyków to ja widzę, że tutaj nasz zabójca nie ma. Więc to jest jedyny minus chyba tego zabójcy tutaj, że on bardzo mało ma tych krytyków. Też ciężko mi tutaj jakoś mocniej to szczęście wyboostować, mimo że wszystkie epiki są. No i jak widzicie, nie udało się. Także lipa, to sobie na spokojnie tutaj ogarniemy. Tutaj możemy rozdać kolejne statystyki w boki.
Mamy 13 golda. Tutaj za chwilę będziemy mogli sobie zaatakować kogoś znowu na arenie twierdzowej, że tak powiem. Więc zaraz sobie do tego przejdziemy. Myślę, że możemy sobie zobaczyć, jaką mamy misję dnia. Kołem 5 razy to na koniec. Myślę, że możemy sobie już na spokojnie zacząć misję robić. Wybierzmy sobie pierwszą. Tutaj już powoli też kompletuję lustro. 64 poziom. No nie jest najgorzej. Mogło być zdecydowanie też lepiej. Tutaj no, 5 statystyk raczej by mi nic nie dało, jeśli bym podmienił tutaj klejnoty. Mógłbym jeszcze ewentualnie tutaj spróbować wymienić ten gem na zręczność wytrzymałości, ale czy to by coś dało? Szczerze wątpię. Miałbym trochę więcej tej zręczności, ale wytrzymałość by mi spadła. Ale czy na zwiadowcę będę potrzebował wytrzymałości, bardziej zręczność? Zaryzykujmy, wiecie, zaryzykujmy tutaj, zróbmy coś takiego. 2068 i pójdźmy jeszcze raz do tego kolegi tutaj. Wiedźmy tylko jeszcze to. I tu dodajmy sobie statę wytrzymałości, no bo oczywiście to jest tańsze, więc możemy sobie podbijać teraz goldem. No i teraz niby mamy więcej tej zręczności niż on. Zobaczmy, może teraz padnie. Chociaż też nie wygląda, żeby to były jakieś bliskie próby na niego. 170 tysięcy. Ewentualnie 77, ewentualnie mamy jeszcze ten jeden gem i tam jeszcze jakiś gem na wytrzymałość. Dlatego też, żeby nie przesadzić za bardzo. No i tutaj chyba nie padnie. Chyba nie padnie, nie ma szans na to. Staramy się jak możemy, ale nic z tego nie będzie. Więc dobra, zostawiamy go w spokoju. Nie będziemy się tutaj z nim bawić, skoro on się z nami nie chce bawić. No i tutaj ciężko, żebyśmy dostali kogoś, kto by nam chciał dać surowce. Teraz sobie na razie poczekamy. Jak tu wygląda sytuacja? Konik 67 poziom. Nawet fajnie poszedł, poleciał. 2127, 1700. No to on chyba już lepsze klejnoty będzie miał. Chociaż też ma podobne, to co widzę. Ale tutaj mu razy 2 daje. Stówkę. No ciekawe, ciekawe. Mirus 67. Też dosyć fajnie sobie radzi.
Więc tak to mniej więcej wygląda. Do 75 poziomu jeszcze dość daleko. O, mamy odłamek lustra. No i wiecie co, weźmiemy go, bo wolałbym nie opluwać odłamków lustra, bo później możemy ich nie trafić. Mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć kawałków, także jeszcze chyba 8. Jeszcze 8 kawałków i będziemy mieć maksa. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj na pewno chciałbym jeszcze dodać ten klejnot mimo wszystko na zrękę tu. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Tutaj jeszcze to sprzedajmy i wydajmy to straty. Wytrzymałość. No i jeszcze raz podejdźmy do tego kapitana korsarzy, ale to już naprawdę po raz ostatni, bo chciałbym go pokonać na odcinku, ale pewnie nie będzie mi to dane. 1880 tysięcy. No 33 było już blisko. Było blisko dwa razy, ale chyba jednak daleko, a jednak padł. 66 poziom. I dostaliśmy wiedźmę, więc to jest naprawdę spoko. Dostaliśmy też naszyjnik na wszystkie cechy, który jest lepszy od naszego, więc po prostu wykopać jakiś gemik dla naszego tutaj łańcucha. To już sobie zrobię po odcinku, to na spokojnie. Za 30 minut mi się skończy kopanie, więc nastawimy kolejne. Musimy też zerknąć, jak tutaj wygląda sytuacja z klaserem. 58, 55, więc 59%. Wiem, że mogłoby być zdecydowanie lepiej, no ale będę dopiero, jak będę miał wolne, będę szukał tych pojedynczych itemów, żeby tutaj sobie na spokojnie to pouzupełniać. A na razie to musi być jak jest, więc po prostu będę sobie tak co godzinkę gdzieś tam atakował kogoś, żeby po prostu znaleźć coś. Może się uda, może nie. Będziemy tak delikatnie uzupełniać to. Co godzinkę, co 10 minut, w zależności jak będę miał czas. No więc dobra, to jest ogarnięte. Mamy 66 poziom, także jest naprawdę spoko. Co w ogóle dzisiaj chce wiedźma? Dzisiaj wiedźma chce pasy. I mamy już 2,65% zebranego rozwoju, więc nawet nieźle na serwerze w ciągu 3 dni. Także fajnie, fajnie. No i ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeszcze miałem pokazać te lochy, które zapisałem. No nie ma ich za dużo. Tutaj możemy jeszcze zapisać powiedzmy te dwa i zobaczmy sobie tą wyprawę. Pierwszy loch to zjawa, no to bogato. 10. poziom, jeszcze wtedy miałem. Możecie zobaczyć, jak sobie radziłem na 10. poziomie, czyli pierwszego dnia. Tutaj poszło ładnie, to od razu odznaczę. Szkielet też poszedł bardzo przyjemnie, jeszcze też na 10. poziomie. Ładne statystyki dosyć miałem na tym 10. poziomie, 180 zręczności, 141 wytrzymałości, a później no troszkę się to popsuło delikatnie, że tak powiem. Tutaj szkielet nawet coś blokował, tu dostaliśmy nawet epik. W ogóle tych epików lochów dostaję bardzo mało. Mam nadzieję, że to później się zmieni, a nawet jak się zmieni, to wolałbym, żeby te epiki były z dziurką. Tutaj potwornie złowrogi zając, wczorajszy 48. To przeciwnik nam dał praktycznie możliwość wbicia 50 poziomu. Z tego względu, że jak go pokonałem, to dostałem praktycznie cały poziom, a tutaj brakowało mi naprawdę niewiele do 49, więc po prostu później sobie tylko przeklikałem chyba dwie misje, żeby wbić 50 poziom, jeszcze jedną misję, żeby znaleźć klucz i polecieliśmy jakoś w miarę sensownie. No i tutaj widzę, że mieliśmy tu naprawdę dużo, dużo szczęścia, bo już jeden hit od niego i byśmy padli, a tutaj cały czas unikamy. Widzę, że on też tutaj stara się unikać mimo wszystko, ale teraz powinien jakiś krytyk siąść soczysty, żeby go pokonać. Nie, nie było krytyka. Tu jeszcze bez zwyklas, tu też zwyklas. No, samymi zwyklasami praktycznie został pokonany, ale dostaliśmy coś takiego. Zobaczmy jeszcze dzisiejszą wyprawę, jak to tutaj wyglądało, do kogo doszło, do kogo nie doszło. Myślę, że do mnie nie doszło, bo ten przeciwnik jest naprawdę słabiutki, ten pierwszy, tylko potrzeba na niego dość sporo golda. Tutaj oczywiście Banshee jeszcze, Darny, no i śmiercionośna teczuszka. Tedejk tutaj walczy, ale chyba był rozebrany, żeby spadł trochę w rankingu. Bo nie widziałem, żeby miał jakąś broń. Paweł, Zuki, Donio, Janusz, Mentaleczek, Szalony Doktorek, Stacherski, Karacza, Bociek. No i Bociek kończy, więc spoko. Nie jest najgorzej. No i zobaczmy dzisiejsze te dwa lochy. Bagienny Dragor.
66 poziom. Nie spodziewałem się, że w 3 dni wbiję taki poziom, no ale udało się. No i teraz już naprawdę jest prosta droga do pupili, że tak powiem. To nie bardzo jest co bić. Przydałby się kluczyk, więc teraz do 70 musimy jakoś przeciopać, znaleźć ten klucz i wtedy polecimy już sobie pod pupilę, że tak powiem. Myślę, że to będzie dosyć fajne. Tylko myślę, że to nie będzie dzisiaj. Myślę, że to będzie dopiero jutro albo nawet pojutrze. No tutaj też dużo szczęścia. Widzę, że mieliśmy 10 tysięcy życia nam zostało. Tu jakiś krytyk w końcu udało nam się wsadzić. To jestem w szoku. Jeszcze Dragor coś chciał zablokować, ale udało się. Daliśmy dosyć sporo expa. No i kapitan Korsarzy po tych zmianach z gemami na zręczność. Zobaczmy, jak to tutaj wyglądało. On unika, my unikamy, więc to będzie długa walka. To będzie na pewno długa walka. Bijemy go po 20 tysięcy, gdzie on ma 800. No więc tu musimy się przygotować naprawdę na długą walkę. Jakiś krytyk siadł za 60 baniek. Tutaj też 60 baniek. To nawet nie są bańki w sumie. Bo bańki to miliony. <clears throat> Według mnie. Ale do milionów damage'u to musimy sobie jeszcze poczekać i to dość długo. Ale na pewno chcę wam powiedzieć, że jutro jedziemy sobie maga i zobaczymy, co tam się u niego zmieniło przez te kilka dni. Także to mamy. Myślę, że możemy sobie na spokojnie jakąś tutaj misję włączyć. Powiedzmy nawet tą siódemkę, niech sobie leci. I co, i co, i co? Jakaś poczta mi tu miga, ale to sobie na spokojnie odczytam później. A ręki nie robię, bo to zrobię po awce, żeby zdobyć jak najwięcej expa, bo może wbiję jeszcze jakiś poziom. Więc tutaj tak naprawdę to by było tyle. Jeszcze muszę zrobić sobie tutaj, jeśli chodzi o osiągnięcia ogrywacza, no i obieży świata, mam nadzieję, że niedługo trafię. Oczywiście tutaj te najważniejsze osiągnięcia mam. Tutaj górnika też już zdobyłem. Wielki darczyńca oczywiście też. Legendarny konserwatysta. Brałem całą postać w artefakty. No i w klejnoty również. Jubilera mamy. Tutaj oczywiście też mamy to. No i drugi ekran. I to cech na jedną statystykę.
Więc nie jest najgorzej. Myślę, że 18 minut to i tak jest dość sporo, jak na zabójcę, przynajmniej w tym okresie. Także wydaje mi się, że to tyle. Jeszcze raz przypominam o łapeczce, przypominam o subie i przypominam o komentarzach. Dajcie znać, jak Wam poszło przez te pierwsze 3 dni na tym W50, o ile gracie. No i ja będę sobie to czytał na spokojnie, także trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz dziękuję i na razie.